Niesłychany komentarz do tego dopisała, dopisała Kongregacja Doktryny Wiary, jeszcze pod kierunkiem kardynała Müllera. I to jest tekst, który zatwierdził papież Franciszek. Mówi tak: chrześcijanina się nie poznaje po spektakularnych darach, po najbardziej spektakularnych charyzmatach. Aha, czego to nie robi, a jak świetnie przepowiada, a może ma nawet dar uzdrawiania. Nie, bo tym, co człowieka fundamentalnie łączy z Bogiem i właśnie tym doświadczeniem, w oparciu o które Bóg mówi, znam Cię, jesteś mój, to to jest doświadczenie miłości. Miłości. To się odnosi do każdego z nas, a to może się do nas odnosić jako do ludu Boga, nie? Jako do ludu Boga w Europie możemy stać przed Jezusem i mówić, ile zrobiliśmy w Twoje imię. Popatrz, nie? Jakie katedry postawiliśmy. Ile zrobiliśmy w Twoje imię. A tym, co nas sprawdzi, to jest rzeczywista miłość bliźniego. I tym, co nas bardzo sprawdza, to jest ta rocznica, przerażająca rocznica wojny, przerażająca rocznica zagłady, przerażająca rocznica likwidacji getta. Można pokazywać Bogu tyle i tyle zrobiliśmy w Twoje imię. I usłyszeć, nie wiem skąd przychodzicie.